Podstawowe sterowanie łódki polega na dwóch joystickach. W menu możemy tak naprawdę te joysticki zamienić sobie miejscami, ale domyślnie lewy służy do sterowania łódką, czyli przód, tył, lewa, prawa, wiadomo jak we większości innych modeli. Prawy joystick służy do opuszczania komór. W przypadku modelu Infinity Pro jest to lewo i prawo, gdzie mamy do dyspozycji lewą i prawą komorę. W modelu Prime dodatkowo jeszcze oprócz komory głównej, czyli lewo i prawo, mamy też górę i dół, czyli otwieranie dodatkowej komory, która znajduje się w tylnej części kadłuba. Kolejnym krokiem oczywiście są tutaj wszystkie przyciski funkcyjne, które pozwalają nam na zapisywanie punktów, ale o tym za chwilę. Może przejdziemy od samego przycisku włączenia. Przytrzymanie go na 3 sekundy oczywiście wyłącza pilota. W taki sam sposób klikamy przez 1 sekundę w przycisk włącz, włącza nam się pilot. Drugi przycisk to oczywiście menu, w którym znajdziemy wszystkie najważniejsze funkcje, które w dalszej części filmu Wam pokażę. Kolejnym przyciskiem jest włączanie i wyłączanie świateł. Możemy zrobić tak, że będziemy pływać na światłach, możemy pływać bez ich włączania w celu oszczędzania energii, jak to lubi, jak to woli. Kolejny przycisk służy do tego, by zatrzymać odczyt echosondy i zatrzymać łódkę w danym miejscu. Dalej mamy tutaj jeszcze po lewej stronie przycisk z takim słoneczkiem. On służy tak naprawdę do zwiększania i zmniejszania jasności wyświetlacza. Po prawej stronie jest też natężenie dźwięków. Będziecie to słyszeć, jeżeli łódka będzie dopływała do danego punktu. Możecie zmienić sobie głośność tutaj odbierania tych sygnałów. Przycisk OK i strzałki funkcyjne służą już do poruszania się wewnątrz menu oraz do zapisywania punktów, ale to już za chwilę.
Poszło bagno.
Prawa strona pilota to kolejno przycisk Home, który służy do ustawiania punktu powrotu. Po przyciśnięciu go przez 1 sekundę ustawiamy punkt, do którego łódka będzie wracać za każdym razem, kiedy klikniemy w przycisk Home ze strzałką. Ten przycisk służy do tego, aby jednym kliknięciem łódka z dowolnego miejsca na łowisku wracała w nasz punkt Home, który ustawiliśmy sobie gdzieś przy naszym brzegu. Kolejno przycisk Sonar, który służy do włączania i do wyłączania echosondy, oraz przycisk Escape, który powoduje wyłączenie funkcji takich jak pływanie czy inne związane z obsługą punktów. Powyżej przycisk Save, Point, Del i Exit oraz środkowy Go. W dalszym kroku, jeżeli pokażę Wam, w jaki sposób montować punkty, będziecie wiedzieli, do czego dokładnie one służą.
Może wyjaśnię Wam w skrócie, w jaki sposób ustawiamy punkty na naszym pilocie. Jest to bajecznie proste. Po kliknięciu przycisku Point po prawej stronie na naszym wyświetlaczu widzimy tak naprawdę napis punkt, w którym wybieramy obecnie edytowaną pozycję. Czyli ja w tym momencie strzałkami po lewej stronie wybieram sobie powiedzmy pozycję 1, ale taki tip, taka wskazówka ode mnie, zależnie od tego, od której wędki zaczynamy wozić, czyli na przykład od lewej strony, to ustawiamy sobie, że wszystkie wędki po kolei będą ustawiane według kolejności liczbowej, czyli jedna, druga, trzecia, czwarta, jeżeli łowimy na więcej kijów, będzie nam łatwiej je zapamiętać. Jeżeli mimo wszystko nie bylibyśmy w stanie ich zapamiętać, na wyświetlaczu dodatkowo wyświetlają się punkty w formie mapy, więc jeżeli przeskakujemy na kolejne punkty, to widzimy, jak umiejscowione na mapie są kolejne pozycje i możemy wybrać tą, która naszym zdaniem jest właśnie tą na mapie. Ale dobrze, powiedziałem, że spróbujemy ustawić tutaj jakiś punkt, więc zawsze po każdej udanej czynności, po wyborze powiedzmy punktu numer 1, klikamy Exit, by wrócić do menu podstawowego. I teraz płynąc sobie oczywiście łódeczką na dany punkt, jesteśmy już w tym miejscu, chcemy zapisać konkretny punkt, konkretne miejsce. Klikamy przycisk Save oraz OK po prawej stronie. W tym momencie punkt numer 1 nadpisał się i po wybraniu tego punktu, czyli znowu point 1 exit, możemy do tego punktu bezpośrednio płynąć. Czyli żeby do niego płynąć, wybieramy point oraz go. Jeżeli klikniemy go, łódka obraca się i zaczyna już płynąć prosto na wybrany przez nas punkt. Więc dosyć prosta sprawa. Jest też opcja usuwania punktów, ale tak naprawdę czy jest Wam potrzebna, to już pytanie do Was, bo tak naprawdę każdy punkt możemy nadpisać po prostu nadpisując kolejną lokację na dany wybrany przez nas w menu punkt. Powinienem też powiedzieć Wam co nieco o ikonach na naszym wyświetlaczu. Od lewej strony u góry widzimy tutaj ikonkę głośnika. Po kliknięciu wyłączenia dźwięku ikona oczywiście jest przekreślona. Kolejno mamy napięcie pilota, napięcie łódki. Dalej mamy zasięg, także w naszej łódce tutaj raczej nie trzeba na to jakoś tam specjalnie patrzeć z uwagi na to, że no łódka ma prawie 800 metrów zasięgu, więc no zgubienie gdzieś jej no nie wchodzi tutaj w grę. Oczywiście, jeżeli gdzieś zgubiłaby ten zasięg, cokolwiek by się stało, łódka zawsze wraca oczywiście do punktu home. Dalej, tu już mówiłem o mapie tych punktów. Ona w momencie płynięcia, w momencie wrzucenia jej na wodę, oczywiście pokazuje tutaj pełny odczyt echosondy, który też później Wam pokażemy. Poniżej mamy jeszcze na czarnym tle odległość. Jeżeli będziemy zmieniali sobie punkty, To widzicie, tu mamy 132 metry na punkcie numer 2, na punkcie numer 1, który zrobiłem tutaj obok, mamy 1 metr, więc po prostu widzimy odległości do danych punktów. Odległość, którą widzimy tutaj poniżej, na niebieskim tle, jest to odległość od punktu home, czyli w ile tak naprawdę łódka znajduje się od naszego punktu wyjściowego. Poniżej mamy tutaj jeszcze informację o GPS-ie, no, tak naprawdę ilość satelit, z którym jest połączona. Jeżeli jest powyżej 20, mamy wyśmienity zasięg satelitarny, więc możemy liczyć na bardzo dobrą dokładność, jeżeli chodzi o dopływanie łódki do konkretnych miejsc. No i tak jak pokazywałem tutaj poniżej, mamy na niebieskim tle funkcję punkt, gdzie wybieramy sobie oczywiście aktualnie edytowany punkt oraz przed tym jest 0. Mamy możliwość w menu wybrania banków punktów, czyli na różnych łowiskach możemy ustalić sobie kilka punktów. Po przejściu do banku te punkty zostaną zapisane. Możemy sobie robić je po prostu od nowa na każdym z łowisk. Dobra. Jeszcze chciałbym Wam wspomnieć o tym, bo w nowym modelu 3.0 mamy do dyspozycji przy pływaniu do punktów automatyczne dopływanie do niego oraz wypuszczanie zanęty, a także automatyczne dopływanie do punktu, wypuszczanie zanęty oraz automatyczny autopowrót. Zmieniamy to w ten sposób, że przy wybieraniu punktu, czyli teraz powiedzmy chciałbym sobie zmienić na punkt numer 1, to klikam dwukrotnie, mamy drugą funkcję, trzykrotnie trzecią funkcję. W pierwszej funkcji, czyli jeżeli klikniemy punkt tylko raz, łódka dopłynie do punktu, ale musimy otworzyć ją prawym joystickiem za pomocą tutaj po prostu naszych rąk. Jeżeli klikniemy dwa razy, to w takim wypadku będzie tutaj dopływało do punktu, zrzucało, no i wracało analogicznie do naszego tutaj punktu wyjściowego home. Co jeszcze mógłbym Wam tutaj o samym pilocie powiedzieć? Fajnym w ogóle rozwiązaniem jest to, że mamy praktycznie wszystkie możliwe funkcje dostępne na rynku w takim niewielkim pilocie. Jest to wszystko zamontowane na statywie. Jest tu też szybko złączka, która pozwala na to, by ten pilot oczywiście bardzo szybko ściągać z tego statywu. Bardzo poręczny. Antenka, którą oczywiście możemy wymienić, składa się w takiej formie, by pilota można bez problemu transportować. Pilot bardzo poręczny, ładowany za pomocą USB-C. Takie jedno ładowanie wystarczy na naprawdę kilka zasiadek, więc też nie musimy na to szczególnie zwracać uwagi. I w dalszej części opowiem Wam o tym, czyli ostatniej części w naszym menu, w którym możecie zmienić pewne ustawienia.
Głośność tego. Teraz możesz.
Ok, przyszła pora także na przekazanie Wam informacji o menu, które tutaj mamy. Ogólnie nie za wiele bym tutaj kopał, jeżeli chodzi o same menu, bo łódka jest już wstępnie ustawiona do takiego poziomu, że nie musicie w niej praktycznie niczego zmieniać. Napięcia łódki, czyli minimalne napięcie, po którym łódka przestanie już odpowiadać, tak? Ona jeszcze będzie przerywała i będzie w stanie sama wrócić do brzegu, ale poniżej napięcia 10,2 no łódka po prostu już będzie odcinana od zasilania w celu, no, żeby nie zniszczyć tutaj akumulatorów. Ostateczne napięcie pilota, czyli też możemy sobie ustawić tą granicę naładowania tak naprawdę baterii w pilocie, tą dolną. Ale tak naprawdę, no tak jak mówiłem, najlepiej zostawić to na tym poziomie 10,2 i 3,7. Tak będzie to idealnie. Następnie promień skrętu, czyli łódka dopływająca do punktu będzie robiła nawrót, to możemy ustawić promień skrętu. Może zawracać w przeciągu 1 metra, 2, 3, 4, może robić po prostu większe łuki. W tej pozycji numer 3 będziecie w stanie sobie ustawić ten promień. Jak wiadomo, mamy też obsługę w kilku językach. Tu akurat wybraliśmy polski, ale mamy też wiele europejskich języków, w tym angielski. Także wychodzimy też z dystrybucją do kilku nowych krajów, więc jest to oczywiście konieczne. Czułość echo. Zostałbym przy tej 0. W przypadku, nie wiem, łowiska, w którym naprawdę jest duży zakwit glonów, tak? Znalazłem się już nieraz na takich łowiskach, gdzie pływały naprawdę duże kawałki glonów w toni wodnej. Łódka widziała je jako małe ryby, przez co było bardzo dużo zakłóceń. W takim wypadku w punkcie piątym oczywiście możecie zmienić sobie czułość tej echosondy, ale jeżeli nie macie jakichś tam dziwnych odczytów, dzieje się coś dziwnego, zostałbym przy tym zerze, to jest idealne ustawienie i wtedy będziecie widzieli wszystko, że tak powiem, najlepiej. Trymer kierunku to są już sytuacje, można powiedzieć, jakieś tam pojedyncze, gdzie najlepiej zostawić to serwisantowi lub po konsultacji z serwisantem dopiero będziemy tutaj mogli ingerować w te ustawienia. Tak samo lokalizacja, regulacja silnika, pilot, kompas, który tak naprawdę może nam skalibrować na nowo cały kompas w łódce, ale przy większości naszych modeli, 99% to jest zawsze dobrze skalibrowane już na samym początku, więc tylko w przypadku, jeżeli serwisant zaleci taką opcję, to będziemy mogli przejść przez proces na nowo kalibracji łódki, ale zalecamy robić to w kontakcie telefonicznym z naszym serwisantem. Dalej, ustawienie kodu to jest parowanie łódki z pilotem. To też jest już zrobione na samym początku, łódka się nie rozparowuje, więc także zalecamy ustawienie kodu tej funkcji numer 11, używanie jej w obecności oczywiście serwisanta. Reset fabryczny przywraca wszystkie ustawienia do pozycji wyjściowej, więc najlepiej też tego nie ruszać. No może to brzmi w taki dziwny sposób, ale jeżeli wszystko działa, wszystko jest w porządku, nie dotykamy tutaj tych wszystkich funkcji, one służą do poprawy jakiejś tam funkcjonalności. Jeżeli na przykład jeden silnik po 2, 3, 4, 5 latach użytkowania tej łódki na 100% byłby już troszeczkę słabszy, no będziemy musieli wyrównać moce tych silników. Ewentualnie, jeżeli będziecie chcieli, oczywiście możecie taką łódkę wysłać do nas na serwis, nawet pogwarancyjny, gdzie my jesteśmy w stanie Wam wymienić te części na nowe, chociaż myślę, że one będą działały przez kilka, jak niedobre kilkanaście lat i będziecie z nich na tyle zadowoleni, że nie będzie potrzeby wymiany ich na nowe. Inne ustawienia. Tutaj mamy troszeczkę ustawień, które mogą Was interesować. Ustawienie czasu hamowania jest to wyhamowywanie przed dotarciem do danego punktu. Czyli jeżeli płyniecie sobie na dany punkt, na przykład numer 1 i chcecie, żeby ta funkcja po prostu wyhamowywała Wam szybciej, czy z dalszej odległości, to ustawiacie to właśnie w tym pierwszym miejscu. Zmiany w tym menu numer 11 oczywiście robimy przyciskiem OK, czyli przechodzimy do kolejnego, do kolejnego, do kolejnego, aż znajdziemy dane ustawienie, które chcemy aktualnie zmienić. Strzałkami w górę i w dół, jak widzicie, możemy zmienić daną funkcję i przycisk OK to przechodzi znowu do kolejnego. Płynięcie SW. Co to znaczy? W tej łódce mamy opcję autopilota. Jeżeli włączymy tą funkcję, czyli będzie otwarty, to w takim wypadku po przyciśnięciu 5 sekund płynięcia łódki prosto, łódka zacznie nam automatycznie płynąć cały czas samoczynnie lub ten przycisk z dwoma strzałkami, tutaj przy samych światłach, dokładnie robi to samo. Włącza i wyłącza nam ten pomat, który pozwala nam płynąć samoczynnie, nie trzymając z przodu joysticka odpowiedzialnego za napęd łódki. Dalej, zatrzymaj opóźnienie. To jest opóźnienie zatrzymania się łódki przed dopłynięciem do punktu home. Tutaj mamy biegunowość silników, więc jeżeli kiedykolwiek coś naklikalibyście właśnie w tym menu, M1 ma być plus, M2 ma być minus. Jeżeli chcemy włączyć kamerę w danym modelu, czyli mamy już ją podpiętą, musimy tutaj ustawić oczywiście plus, wtedy włączy nam się w ogóle funkcja kamery i obsługi jej przez dany kontroler. Dalej, mamy Max SP.
Łódka przy ustawieniu pozycji 100 pływa na 100% swojej mocy, ale jeżeli chcielibyśmy oszczędzać baterię, możemy ją po prostu spowolnić. Procentowo, powiedzmy, teraz ustawimy na 50, czyli łódka będzie płynęła z 50% napędem. Będzie brała oczywiście dużo mniej energii, ale będzie też pływała dużo wolniej. Przyda się to Wam w momentach, kiedy no, będziecie już potrzebowali oszczędzać baterię lub po prostu nie chcecie pływać tak szybko. Wrócimy sobie tutaj do pozycji 100. Po kliknięciu oczywiście kolejny raz OK, mod zostaje zawsze jedynka. Jeszcze raz klikamy OK i wracamy tutaj do naszego podstawowego menu. W tym modelu istnieje coś takiego jak dzielenie punktów. Ja szczerze powiedziawszy jeszcze tego nie testowałem. Działa to w ten sposób. Jeżeli mamy ustawione na naszym danym pilocie powiedzmy 10 punktów, które są dla nas kluczowe i chcemy się podzielić z przyjaciółmi, którzy także posiadają łódkę Infinity Pro, z tymi punktami chcemy się po prostu z nimi podzielić, to ta funkcja 14 między pilotami może przesyłać punkty do drugiego sterownika i wasz przyjaciel, wasz kolega, wasz znajomy będzie mógł sobie korzystać z waszych wydzielonych punktów, które już dla was po prostu były wartościowe. Oczywiście 15, czyli wyjście i wracamy do menu podstawowego. Oprócz tego, co dzisiaj Wam opisałem, to tak naprawdę nie ma tu więcej skomplikowanych czynności. Tylko jeszcze mógłbym wspomnieć o włączaniu tak naprawdę rozrzutnika. Nie mam go tutaj akurat podpiętego, więc nie pokażę Wam dokładnie, jak on działa, ale przy podstawowym menu pokażę Wam, jak włączyć ten rozrzutnik, żeby on działał. Klikamy strzałkę do góry. W tym momencie włączy nam się taki, można powiedzieć tutaj napis peryferia na niebieskim polu. W tym momencie rozrzutnik jest już włączony. Lewą stroną go włączamy i w lewą stroną go wyłączamy. Czyli ten joystick w momencie włączenia tej funkcji peryferia będzie po prostu sterował. Tutaj też widzimy od razu, że jest włączony tak naprawdę napięcie. Rozrzutnik zacznie po prostu wirować. Po wyłączeniu go musimy oczywiście kliknąć strzałkę w górę, by wejść do podstawowego menu, bo inaczej no, nie będziemy mogli zrzucać komór, bo w tym momencie prawy joystick będzie sterował nam rozrzutnikiem. Jeszcze jedno. Tutaj jest akurat podłączona w tym momencie łódka Infinity Prime, więc tutaj przy otwarciu komór będziemy widzieć tylko częściowo otwieranie się tych pojedynczych okienek. W Infinity Pro, jeżeli komory są otwarte, to one zostają w takiej pozycji półotwartej jakby. Tutaj z uwagi na to, że jest to elektromagnes, one się po prostu otwierają jednokrotnie, więc widzimy tylko ten pierwszy zrzut. W tamtej zostają otwarte i jeżeli je zamkniemy, one z powrotem zamieniają się w te czarne, więc mamy kontrolę nad tym, czy obecnie komory w Infinity Pro są otwarte, czy zamknięte. W tym, jeżeli już raz je uruchomimy, są one od razu spuszczane, więc no, tak naprawdę nie ma tu możliwości, że zostaną nieotwarte. Ja Wam dziękuję póki co. Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania odnośnie funkcjonalności, a wiem co jeszcze. Tak naprawdę, jeżeli ustawimy pilot idealnie na płasko, czyli położymy sobie go na stole lub idealnie w pozycji poziomej na stole, czy po prostu będziemy trzymać go w rękach. Tutaj mamy strzałkę, która jest kompasem. Łódka, rozpoczynając płynięcie w danym kierunku, będzie w stanie pokazać nam dokładnie, w którym kierunku płynie, tak? Czyli powiedzmy, będzie jakaś mgła na łowisku, coś takiego jak no, warunki po prostu, które uniemożliwią nam zobaczenie naszej łódki i sterowanie nią za pomocą naszego wzroku. Wtedy bardzo przydaje się tutaj ten kompas, czyli no, taka strzałka, w którą stronę faktycznie płynie nasza łódka. Co do innych funkcji, tak jak mówiłem, jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, zapraszam do kontaktu mailowego do nas oraz telefonicznego. My świadczymy też oczywiście pełne wsparcie techniczne, więc każdy klient, który zakupi nasz model, będzie oczywiście w pełni tutaj usatysfakcjonowany, bo no, wspieramy tutaj każdego naszego klienta. Chcemy, żeby ten czas nad wodą był spędzany w sposób przyjemny, żeby wszystkie funkcje były jasne, no i żeby z tego wyśmienitego sprzętu każdy mógł po prostu korzystać. Ja Wam dziękuję w tym momencie, no i do zobaczenia nad wodą. Pozdrawiam Was serdecznie, cześć!